Te skrzypce mają wybębnić, nie wiem, nie rotę. <laughs> Mają po prostu obudzić nas wszystkich do wspólnej zabawy. Hej, gdybym był bogaty, la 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 la.
Może bubliczkę? Gorące, słodkie, z okazji budzenia rynku, żeby wszystkim dodać siły, energii i ochoty do współpracy i zabawy z nami. Nie skusi się pan?
Takie artystyczne zamieszanie miało miejsce na rynku Starego Miasta w Bielsku Białej.
Można ją na przykład złapać w biodrach. Ale... Ona nie, ale ja mogę spróbować. Co prawda nie umiem, jest to dość ryzykowne, ale możecie państwo próbować, więc jak?
Nie, no mężczyzna musi złapać za biodra, a ty śpiewasz, tak?
To jest otwarcie piwnicy artystycznej imienia Marii Koterbskiej.
Tak, w Bielsku Białej. I my stoimy z Bielsko-Białasem, to jest symbol Bielska Białej, tak.
Symbol Bielska Białej.
I zachęcamy ludzi, aby zapoznali się z kulturą naszego pięknego miasta.
Naszego miasta.
28 lutego 2013 roku bielski rynek budziła grupa młodych bielskich artystów działających i współpracujących ze studiem aktorów Paris-Paris.
Mamo! Kup mleko! Ja mam śpiewać. Nie wiedzą, co robią. Zapraszamy, proszę, tu! Proszę. Ta? Jest? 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 Dobra. Okej. Hej, bez zywieckie pola leci sarna!
Ten happening uświetnił powstanie Stowarzyszenia Artystycznego Kulturalny Rynek. Jakie są jego cele, dowiedzieliśmy się trochę później w klubie Bazyliszek.
Statut Stowarzyszenia Artystycznego Kulturalny Rynek. Celem stowarzyszenia jest rozwijanie kultury muzycznej, literackiej, plastycznej, aktorskiej i wokalnej wśród zdolnych mieszkańców rejonu Podbeskidzia ze szczególnym uwzględnieniem artystów młodego pokolenia.
Zarła i oby też tak przebierała, ale proszę trzymać, no będę śpiewał, dopóki pan trzyma. Aha. I oby też tak przebierała, jakby takie nóżki miała. Hej, jak ta sarna, jak ta sarna. Jeszcze?
Promocja twórczości lokalnej ze szczególnym uwzględnieniem bielskich twórców młodego pokolenia.
Tak, ja śpiewająco rozdaję ciastka. Taka jest moja rola w dzisiejszym przedsięwzięciu, a potem będę śpiewać w bazyliszku. Także idę śpiewać. Ach, kupcie bubliczki, gorące bubliczki, niech dacie rubliczki, nakarmię was. Proszę, zapraszam. Proszę, pan się częstuje. Proszę.
Starczy. Ktoś następny?
W 30 którymś śpiewała w Bielsku Białej.
Dobra.
Razem z tą. A Edith Piaf gdzie jest?
Boże!
La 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 la.
La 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 la, hop! Gdybym był bogaty. La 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 la.
Gdy zaczął zapadać zmrok,
Hopa, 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 hej, hej, hej!
A czemu na bosaka?
Albowiem rozchlapana podpałka parafinowa jest bardzo śliska. W związku z tym buty są wysoce niewskazane. Po prostu można wywinąć orła, mówiąc prosto. Bardzo bolesnego.
Chodź, Maryś!
Ale weźmy ją tak elegancko może jakoś. Co?
Takie rzeczy działy się w okolicach śpiącego snem zimowym bielskiego Neptuna.
Proszę Państwa, uroczyste zdjęcie Marioli. Zdejmujemy... Nie.
Uroczyste zdjęcie kapelusza!
Idziemy.
Brawo!
Okej, to nie.
Gorące bubliczki. Zapraszam serdecznie i na
Maciek, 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 szukałeś dziewczyny. Jest wolna.
Dziękuję.
Najważniejszym punktem programu było otwarcie bielskiej piwnicy artystycznej. Tym samochodem na rynek wjechała pani Maria Koterbska, która objęła bielską piwnicę artystyczną swym patronatem.
No, nareszcie taki klub potrzebny, coś ala piwnica pod baranami w Krakowie, nie? Prawda? Bo to coś w tym stylu będzie, prawda? Czyli takie fajne miejsce w Bielsku. Brakowało czegoś takiego.
Witamy serdecznie! Brawo!
Jak to się stało, że pani przyjęła ten patronat nad tą piwnicą?
No jak no, nie mogłam nie przyjąć, no wie pan, co za pytanie, <laughs> przecież się ucieszyłam. Wie pan, jak...
Bywała pani tu w Bazyliszku wcześniej?
I jeszcze nie byłam, pierwszy raz, no ja nie wychodzę, wie pan, przecież ja mam taką sytuację w domu, że mąż jest chory, także ja mało bardzo wychodzę.
Uczucie, tylu przyjaciół, tyle ludzi, którzy panią uczcili.
No ja wiem, bardzo przyjemne, no. Wszędzie jakoś taką serdecznością się spotykam, że to jest nie do wiary, wie pan. Naprawdę, to jest nie do wiary. Na ulicach i wszędzie, tak, nie, no, dobry wieczór.
Karuzela, karuzela na Bielanach co niedziela.
Świątek, piątek czy niedziela, a muzyczka, muzyczka nam gra.
No i potem było tak, że zabrałam moją podopieczną, która zaraz zrobi pani niespodziankę i pojechałyśmy o 7:30 po jednym piwie, bo się bałyśmy strasznie tego, na Sępowskiej, nie powiem jaki numer, bo będą stacjonować pani wszyscy tam po tym. No i wcisnęłam domofon, powiedziałam poczta, a pani Maria powiedziała do mnie poczta o tej porze. Ale wpuściła nas.
No bo chce strzelić.
Poszłyśmy na górę, przekazałyśmy zaproszenie i pani Maria powiedziała, nie, nie, ja nigdzie nie wychodzę. W ogóle nie ma mowy, nigdzie nie wychodzę. A potem już za drugim razem odezwaliśmy się tak bardziej od serca i na takim dużym wzruszeniu.
No bo tak, ani nie zatelefonowali, ani a oni się zachowali tak jak taki przyjechał z Warszawy pan z kwiatami o 5 rano, bo przyjechał sypialny i ja otwieram drzwi, a on mówi, o przepraszam, ja myślałam, że pokojówka otworzy i że ja zostawię tylko rzeczy, a ja później przyjdę.
Ale wie pani, jaki miałam numer od naczelnika, od tej pani dziennikarz?
Bo przecież musi grać, bo mój chłopiec piłkę kopie. Wczoraj bramki strzelił dwie. Od niedzieli do soboty ciągle tylko mecz, mecz, mecz. Czasem w głowie mi.